Dzień dobry, dzień dobry. Dlaczego Polska jest rajem podatkowym? Mam dziesięć przykładów tego, dlaczego tak jest. I dla osób, które prowadzą biznes, i dla osób, które mają etat, i dla osób młodych, i dla starych, dla każdego. I jeżeli Ty dzisiaj chcesz zapłacić mniejsze podatki, to pogadamy o tym, jak to robić, bo sztuką jest wykorzystać ten system, zrozumieć, jak on działa i po prostu czerpać z tego profity. A jeżeli masz działalność albo chcesz ją założyć, to warto wejść na happy taxes kropka p l, czyli naszą księgowość. Jeżeli chcesz mieć księgowego kumatego, fajnego, który jest tobą nie tylko na mailu albo pod telefonem, pod którym go wiecznie nie ma, tylko jest na przykład na komunikatorze, który ma ludzkie podejście, no to Happy Taxes to jest właśnie taka księgowość, takiej e, mi osobiście brakowało, więc taką właśnie stworzyliśmy. Sprawdź, zobacz, jakie są warunki, warunki są super, także warto sobie na to zerknąć i dołączyć do nas na pokład. Dobra, lećmy z tematem. Oczywiście zanim polecimy jeszcze, to zobacz też inne linki, bo jest HappyInvest, gotowce inwestycyjne albo z lista pierwszeństwa na moją książkę, ale teraz już faktycznie lećmy, lećmy. dziesięć powodów. Pierwszy z nich to jest ryczałt. I ryczałt podzielimy na dwa powody. Pierwszy powód to jest trzy procent ryczałtu. Czyli co? Czyli dzisiaj mając działalność handlową, na przykład jak chcesz handlować takimi kubkami, to możesz kupić taki kubek za pięć złotych, sprzedawać go za dwadzieścia pięć, albo żeby łatwiej nam się liczyło, możesz kupić jakiś lepszy kubek za dwadzieścia złotych, sprzedać go za sto i zapłacić tylko trzy złote podatku. To świetnie się sprawdza, jeżeli masz działalność, masz produkt, który jest wysokomarżowy. No bo jeżeli kupisz coś za dziewięćdziesiąt złotych i sprzedasz za sto i zapłacisz też trzy złote podatku, bo to się liczy od przychodu, a nie od dochodu, czyli od tego, co wchodzi na konto, a nie to, co, co zostaje po odliczeniu kosztów, no to może się okazać, że takie trzy procent jest zbawienne. No i ogólnie próżno szukać w wielu krajach aż tak niskiego podatku jak ten trzyprocentowy. Więc jeżeli dzisiaj masz fajny produkt wysokomarżowy, no to, no to to jest genialne. Bo zobacz, jeżeli nawet masz produkt, który kosztuje pięćdziesiąt złotych, sprzedajesz go za sto, zakładamy, że pięćdziesiąt złotych to jest koszt produktu i na przykład obsługi klienta, sprzedajesz go za sto, to płacisz trzy złote podatku, czyli to jest realnie sześć procent podatku, tak? No bo pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych koszty, pięćdziesiąt złotych zysk, no i z tych pięćdziesięciu złotych zysku płacisz trzy złote, czyli to jest równo sześć procent. I teraz tak naprawdę nieważne, czy to ci wyjdzie trzy procent, cztery, pięć, sześć czy dziewięć, to dalej jest niski podatek, więc przy działalnościach, przy działalnościach tego typu fajna rzecz. No i co ważne, możesz tak do dwóch milionów euro płacić taki niski podatek, także myślę, że fajnie. To jest pierwsza rzecz. Druga, podatek ryczałtowy, ale od wynajmu.
E, Jeżeli wynajmujesz mieszkanie, płacisz osiem i pół procent do pewnej kwoty, potem dwanaście procent, e, natomiast te osiem i pół no to jest fenomen. Na przykład dzisiaj możesz sobie wynająć auto do swojej spółki, do działalności gospodarczej, e, i też zapłacić osiem i pół. Możesz wynająć pokój, możesz wynająć sprzęt i to wszystko jest na osiem i pół procent. Uważam, że to nie jest dużo. Znaczy, ja jestem wolnościowcem, wolałbym, żeby nie było żadnych podatków, ale jeżeli już patrzymy w kategorii wysoki podatek, niski podatek, to te osiem i pół jest fajne. Dobra, to jeżeli chodzi o ryczałty, to mamy dwa fajne argumenty, dlaczego Polska jest rajem podatkowym. Kolejna kwestia. Możesz w swojej pensji ściągnąć dwa procent pensji brutto, pracodawca dopłaca półtora procenta pensji brutto, plus państwo dopłaca ponad dwie stówy co, co roku. Więc tak naprawdę to jest inwestycja, która na starcie już daje Ci ponad siedemdziesiąt pięć procent zysku, no bo jeżeli Tobie zabiorą z pensji na przykład stówkę, to pracodawca musi dać siedemdziesiąt pięć, czyli już masz zysk siedemdziesiąt pięć procent. No i potem to pracuje na bezpiecznym funduszu, pieniądze są Twoje, możesz je wypłacić w każdej chwili, bezpieczne, fajne, miłe i przyjemne. Także super, szczególnie, że jeżeli tego nie wypłacisz do sześćdziesiątki, to nie płacisz żadnego podatku i tutaj znowu rajskość naszego polskiego ustroju. Kolejna kwestia, I K Z E, czyli to samo co I K E, tylko w troszkę innej formie dla przedsiębiorców. Ja aktualnie z I K Z E nie korzystam, także na razie nawet nie będę tu opowiadał. Jak sam będę praktykował, to trochę opowiem, bo nie lubię gadać o rzeczach, których nie znam. Albo, znaczy I K Z E akurat znam, ale nie korzystam, więc tutaj kiedy indziej. Jeżeli masz działalność, możesz sobie to sprawdzić. Uważam, że też jest to ciekawa opcja. Natomiast ja mam taką strategię, że w akcje nie inwestuję już więcej niż na I K E. To jest takie, tyle co poinwestowałem, to, to mam. I K E jest takim dodatkowym moim źródłem limitu, nazwijmy to, moim limitem, a tak to inwestuję pieniądze gdzie indziej. Także akurat ja I K Z E tylko z tego powodu na razie nie potrzebuję, ale rozważam, dopuszczam, że w przyszłości być może te I K Z E sobie sprawię. Dobra. Kolejny argument to jest to, że jeżeli masz mniej niż dwadzieścia sześć lat, albo znasz kogoś, kto ma mniej niż dwadzieścia sześć lat, to jesteś w super sytuacji. Dlaczego? Dlatego, że osoba, która e, uczy się i ma dwadzieścia sześć lat, może dzisiaj nie płaci żadnego podatku na umowie o zlecenie. Do jakiej kwoty? Do ponad osiemdziesięciu pięciu tysięcy, z tym, że jeszcze ma koszt uzyskania tego przychodu. Nie, nie znam już szczegóły. Chodzi o to, że nawet w skrajnym przypadku może przyjąć na konto sto siedemdziesiąt tysięcy złotych bez żadnego podatku. No i to jest super samo w sobie dla tych młodych ludzi, ale ktoś powie, no dobra, ale ja nie mam tyle, to, to mnie nie interesuje. Otóż może cię interesować, bo zobacz, Jeżeli ty dzisiaj masz fajną rodzinę, na przykład masz syna, masz czterdzieści lat, twój syn ma dwadzieścia lat, bo szybko zacząłeś robić tego syna i on sobie zarabia hajsy, to ty go możesz w swojej działalności zatrudnić i tak naprawdę on, on ci może wyzerować twoje e, zyski. Czyli tak naprawdę, jeżeli twoja firma zarabia, to by to policzyć dokładnie, ale do około piętnastu tysięcy miesięcznie na czysto, to jeżeli twój syn faktycznie by tyle pracował w tej firmie, żeby te zyski zjadł, no to albo chociaż częściowo, bo to nie chodzi o to, żeby tutaj dmuchać te pensje, to w ogóle nie o to mi chodzi. Chodzi o to, że żeby to mądrze poukładać, żeby to było legalne i uczciwe, no to może się okazać, że syn te pieniądze zarabia, a że jest dobrym synem, to daje ci to w darowiźnie. A darowizna w pierwszej linii jest nieopodatkowana, czyli tak naprawdę te pieniądze do ciebie dojdą. Analogicznie może być w sytuacji takiej, gdzie, e, gdzie jest osoba nie z pierwszej linii i na przykład ma zrobić na dwie linie, tak? Czyli że jedna osoba daje drugiej, druga pierwszej darowiznę i też to gra. Czyli na przykład babcia mamie, mama e, synowi e, lub jakiekolwiek inne tutaj manewry. Także jak najbardziej można, jest to wszystko legalne, jest to uczciwe, tylko trzeba sobie to poukładać. Także taka osoba, która nie ma dwudziestego szóstego roku życia, sama sobie ma dobrze, a być może też jest elementem optymalizacji kosztów w firmie. Także myślę, że całkiem spoko. Spoko też jest kolejny punkt, czyli szósty, niski C I T. Co by nie mówić. Ludzie narzekają, że PiS, że P O, że Konfederacja, że to, tamto, siamto. Spokojnie. Partie zawsze będą dobre, zawsze, zawsze będą złe, gorsze i najgorsze, to chyba tak się tylko dzieli. Ale na pewno są też osoby, które chcą dobrze i na przykład partia, której naprawdę nie lubię, nie przepadam, za jej czasów obniżono C I T na małych spółkach z piętnastu procent na dziewięć procent. Czyli kiedyś nam moja spółka płaciła piętnaście procent podatku, teraz płaci dziewięć procent od kilku lat. No i mówię, kurczę, fajnie, i to jest faktycznie dobre, bo dzisiaj zakładając spółkę, szczególnie na przykład są osoby, które pracują na etacie, ZUS im płaci yy, pracodawca, więc są zadowoleni, albo nawet nie ZUS, bo ZUS i tak nie jest ważny w spółce, bo spółka nie chodzi do lekarza, czyli może dzisiaj e, zatrudnić się tylko na umowę o zlecenie na jakieś małe, na jakieś małe sto, dwieście, trzysta złotych, wtedy masz składki zdrowotne odprowadzane, e, więc e, karetka, szpital ewentualny, tego się nie musisz obawiać, jeżeli chodzi o koszty, a spółka płaci tylko dziewięć procent podatku. Myślę, że to jest atrakcyjny podatek i że całkiem fajnie. Oczywiście są tego limity, natomiast znam wiele firm, które nawet te, te limity, jak dochodzą do tych limitów, to w sumie mają z reguły więcej niż jedną linię biznesową, czyli na przykład mają i produkty, i usługi i wtedy mogą sobie rozdzielić to na, dwa, na dwie spółki i też jest to ok, też jest to zgodne z prawem, także całkiem fajnie. No dobra, ale ktoś mówi, ale spółka z o o to jest księgowość trochę droższa. Okej, jest trochę droższa, ale też nie jest aż tak duża, szczególnie jak to weźmiesz mm, ogarniesz przez happy taxes kropka p l, to wtedy w ogóle luz. A część osób mówi, że nie chce, że nie chce firmy, jeszcze się boi, dopiero się rozgląda za czymś. Okej, no i tutaj kolejny punkt. Działalność nierejestrowalna, czy nierejestrowana. To jest działalność, która istnieje w Polsce od kilku lat i ten limit się co roku zwiększa. Ja się zatrzymałem na tym, że on wynosił trzy tysiące, podejrzewam, że już może go troszkę zwiększyli. W każdym razie możesz sobie prowadzić prostą działalność, czyli ciągłą sprzedaż, ciągłe jakieś usługi do trzech tysięcy i za to podatku nie płacić. Wygoogluj sobie szczegóły, nie może to być każda działalność, no nie, nie pohandlujesz paliwami na tym albo alkoholem. Natomiast y, wiele, y, o ile nie większość takich prostych działalności spokojnie ogarniesz. Czyli możesz sobie potestować, nie mieć żadnych kosztów, na spokojnie zrobić taką działalność i, i jak ci się rozhula, jak, jak rozhulasz ją właściwie samodzielnie, bo tak, bo działalność nigdy sama się nie, nie rozhula tylko dzięki tobie, no to wtedy możesz sobie rzeczywiście zarejestrować na przykład spółkę z o o w Happy Taxes i już płacić te dziewięć procent podatku. Także myślę, że bardzo fajna rzecz. Kolejna rzecz. Ja jestem zwolennikiem pomagania, uwielbiam pomagać, robię często jakieś nasi pomaga, zbiórki, czy wpłacam na nie. Bardzo lubię i uważam, że e, może nie obowiązkiem, ale takim fajnym stopniem rozwoju jest to, kiedy chcesz pomagać. No i znowu, są kraje, które mm, pozwalają pomagać, no i pomóż i tyle. A w Polsce, jeżeli masz, dasz darowiznę, to możesz część podatku sobie odliczyć. Fakt faktem, że to jest symboliczna ulga, ale jednak jest takie coś, że na koniec roku ja dostaję listę swoich darowizn i moż-, mogę troszkę na tym podatku oszczędzić. To są w mojej opinii, czy w mojej skali sprawy nieduże, nie powiem groszowe, ale nieduże, natomiast i tak, i tak uważam, że to jest fajny ukłon i to jest fajne i warto w ten sposób działać, żeby mieć z tyłu głowy, może nawet na koniec roku mieć taką refleksję, kurczę, chcę trochę pomóc, to jakąś kasę przeznaczę na, na jakąś fajną fundację, a troszkę tego podatku zaoszczędzę, czyli ta pomoc będzie czysta, dam sto procent pieniędzy na pomoc, a jednocześnie zapłacę niższy podatek, czyli ktoś otrzymuje sto procent podatku, sto procent pomocy, a ty dostajesz metaforyczny procencik ulgi podatkowej. Także myślę, że całkiem fajnie. Dobra, kolejna kwestia to jest sprzedaż rzeczy używanych po pół roku. To też jest oczywiste, ale jeżeli dzisiaj kupujesz sobie jakiś sprzęt, auto, cokolwiek, auto jest fajnym przykładem, to jeżeli trzymasz te, ten sprzęt pół roku plus ro-, miesiąc bieżący, czyli na przykład piętnastego czerwca sobie coś kupiłeś i trzymasz to do końca czerwca, jest cały czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik i listopad, to pierwszego grudnia możesz sprzedać to bez podatku. Dlaczego to jest y, fajne? No bo po prostu brak podatku jest fajny, ale w przypadku dóbr luksusowych typu e, właśnie torebki luksusowe, zegarki albo na przykład samochody. Może się okazać, że kupisz auto, sprowadzisz ze Stanów albo ze Szwajcarii w dobrej cenie, e, mm, e, naprawisz albo po prostu poczekasz, aż trochę podrożeje i po pół roku sprzedasz z, z zyskiem i od tego zysku też nie ma podatku. To też nie jest oczywiste, w wielu krajach tego nie ma. Polska daje takie możliwości i e, zwróć uwagę, że jeżeli y, auto kupisz luksusowe, a zdarzyło mi się takie kupić, to możesz zarobić na nim pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy, nawet dwieście tysięcy i mimo że różnica między zakupem a sprzedażą będzie wynosiła nawet dwieście tysięcy, to od tego płacisz zero procent podatku. I zobacz sobie, jaka tu jest sytuacja. Jeżeli połączysz te fakty, yy, o których mówiliśmy wcześniej, czyli wynajem auta na osiem i pół procent, może się okazać, że kupisz jakieś auto yy, unikalne, fajne, yy, kupisz je, wynajmiesz je na pół roku do twojej spółki, żeby yy, wyjąć pieniądze ze spółki legalnie. I jeżeli faktycznie te auto przez pół roku powynajmujesz i potem sprzedasz, to wynajem ci zoptymalizuje koszty w firmie, a sama sprzedaż da ci zysk. To jest już przykład skrajny, ale naprawdę y, prawdziwy, bo sam to przerabiałem, moi znajomi to przerabiali, że da się tak y, działać. Także to jest też super. No i dziesiąty, ostatni punkt. Brak podatku do trzydziestu tysięcy złotych. To jest y, też ulga, która została powiększona jakiś czas temu, chyba w zeszłym roku. Y, Także jeżeli dzisiaj y, twój, twój dochód nie przekracza dwa i pół tysiąca miesięcznie, to w praktyce y, będziesz miał zwrot podatku. Myślę, że też y, super. Także zwróć uwagę, że jeżeli dzisiaj na przykład tworzysz małżeństwo, jakąś parę, no to możesz sobie zrobić rozdzielność majątkową i może się okazać, że twoja na przykład druga połówka zarabia właśnie z twojej działalności tylko dwa i pół tysiąca, to ona nie płaci podatku, ty, ty sobie w tej spółce też coś zarabiasz, jakiś tam podatek płacisz, tu wynajmujesz samochód, tu jeszcze inwestujesz w I K E, I K Z E i tak dalej. To wszystko łącząc w całość, naprawdę możesz stworzyć takie możliwości, że te podatki są najmniejsze. Oczywiście, pracując na etacie gdzieś, te podatki są najwyższe, bo tych ludzi jest najwięcej i państwu najłatwiej, mówiąc wprost, stłamsić tych ludzi i nałożyć im wysokie podatki. Najpierw na, na, na linii U S C to będzie dziewiętnaście procent, potem trzydzieści dwa procent, no to jest bardzo dużo. Natomiast dzisiaj, mając te narzędzia, o których powiedziałem, te dziesięć punktów, możesz sobie tak poukładać swoje finanse, zobaczyć, co dla ciebie jest dobre, co nie. Warto też pogadać z doradcą podatkowym, jeżeli potrzebujesz takiego, to też myślę, że ogarniemy. Możesz też napisać, napisać do nas na happy taxes kropka p l, postaramy się coś pomóc. Warto naprawdę pomyśleć, jak te podatki optymalizować, warto też inwestować. Stąd też powiedziałem o tym I K E i I K Z E, bo tam też są super parasole podatkowe.
Także jeżeli narzekasz na Polskę, rozumiem, można się doczepić do wielu spraw. Ja też, też czasem sobie gdzieś tam w duchu ponarzekam, ale jeżeli chodzi o podatki, dalej mamy sporo fajnych możliwości, dalej jest sporo ulg, dalej jest sporo mm, takich e, nieoczywistych ścieżek i warto z nich korzystać. A jeżeli chcesz skorzystać z swoich finansów w pełni, no to za tydzień będzie kolejny odcinek i pogadamy znowu o tym, jak troszkę tam pomanewrować w taki sposób, aby tej kasy po prostu w swojej kieszeni było więcej. Także dzięki bardzo, widzimy się w kolejny wtorek o dwudziestej. Hakuna Matata, wszystkiego dobrego. Cześć!
You are my happy news. You are my happiness. If you smile, I smile.